Hej, hej. Dzisiaj będę malować flower flow, kwiaty. Taki motyw, który już wcześniej tutaj, na który mamy całą playlistę, był pokazywany, ale kwiaty będą na mokrym tle. Sporo tych obrazów pokazywałam, jak robię kwiaty na suchym tle, teraz zrobię kwiaty na mokrym tle, czyli taki klasyczny pouring. Będę operować tylko dwoma kolorami, białym i czarnym. Ostatnio tak właśnie jakoś często maluję na czarno-biało. Medium moich farb będzie woda. Farby mam już zmieszane i będę wylewać. I najpierw wyleję, podzielę to tło jakby na dwie części, białą i czarną. Później wyleję moje kwiaty i będę rozdmuchiwać. Ja używam do rozdmuchiwania zwykłej takiej rurki plastikowej, akurat mojej malarskiej, specjalnej. No i zapraszam. Używam farb dwóch marek tym razem. Pokażę. Znane już tutaj na kanale, mam nadzieję, że widać. Tutaj to jest akurat Ivory Black, Royal Talens oraz ostatnio używam marki Winsor & Newton, Galeria akrylowy biały, Titanium White. I muszę powiedzieć, że ten biały jest trochę <laughs> inny niż kolory dotychczas, które znam, znaczy farby, które znam. Mam wrażenie, że jest bardziej gęsty, że więcej trzeba dodać wody, żeby osiągnął taką gęstość jak na przykład właśnie Royal Talens, czy nawet tutaj albo ten Art Creation, czy Amsterdam. One są, mam wrażenie, że Winsor i Newton jest bardziej gęsty. Trzeba dłużej mieszać, żeby nie było grudek i jeszcze ciągle przy takim nawet długo mieszanej farbie znajduję grudki na podobraziu, niestety. Znaczy nie tyle grudki, co nie rozmieszaną farbę, ale dzięki temu jest bardziej wydajna, czyli po prostu muszę dać dużo więcej wody i jakby no na dłużej wystarcza ta farba w związku z tym. Więc takie są moje obserwacje. No kolor kolorem, jest to biel tytanowa, czyli to, co znamy, bardzo popularna biel, ten odcień, no biel tytanowa właśnie. Ale właśnie pod względem tego, jak on się tak zachowuje, to zauważyłam no taką różnicę. To jest moja obserwacja. Dajcie znać, jeśli Wy macie doświadczenie z tymi farbami. Miałam tych farb jakieś inne kolory, niebieskości, zielone mają też takie Oni mają takie odcienie, gdzie niespotykane w innych markach, jak to zwykle jest. Czasami, no wiadomo, każda firma ma swoje patenty, swoje odcienie, swoją paletę. Kolory bywają różne i te odcienie jakichś tam niebieskich, zielonych czasem gdzieś tam tylko w jednej firmie się pojawiają. Jak ja na przykład uwielbiam ultramarynę zieloną właśnie, jak jeżeli ktoś mnie ogląda, to wie, bo często jej używam i często o tym mówię. I takiej właśnie tej firmy Akryl, już tutaj pokażę może akurat od razu, bo chyba ją gdzieś tutaj mam, już szukam, tak. I akurat takiego odcienia też z marki Renesans nie znalazłam w innej, a nawet w Amsterdamie po prostu ten odcień, on jest wyjątkowy i ta farba, która się zachowuje również wyjątkowo. I ona jest taka też rzadsza, bardzo łatwo tworzy komórki. To mówię o tej ultramarynie, a tutaj ta biel właśnie też zachowuje się troszeczkę inaczej. Więc tu już wzięłam troszkę bardziej tutaj uwagę na to, bo kilka razy dopiero jej używałam, dopiero ją poznałam troszeczkę i też zwróciłam właśnie uwagę, żeby dobrze wymieszać tą farbę. Bardzo dobrze, długo <laughs> i poświęcić temu trochę czasu, żeby tych grudek właśnie takich zbitej farby było jak najmniej. Jak te grudki są, to też nic nie szkodzi przecież, ale no taka obserwacja i mam takie wrażenie właśnie, że tej farby trzeba mniej. Mam też czarny Mars Black tej firmy, będę używać, natomiast dzisiaj jeszcze użyję tej marki Renesans i to jest Ivory Black i on jest taki, no jest taki delikatniejszy. Na pewno jakby porównać je obie obok siebie, te kolory, to one będą inne, a ten marsowy ciemny, no to już powinien być taki bardzo ciemny. Nie mogę się doczekać, niedługo z nim też już będę pracować, więc zobaczę. Zobaczę, czy będę widziała różnicę, może tak, bo właściwie to mogę też sama gołym okiem nie zauważyć, ale już na takim wyschniętym podobraziu później myślę, że taką różnicę będzie widać, jeżeli by się zestawiło dwa podobrazia obok siebie i pokazało właśnie by to tą różnicę. Tak mi się wydaje. Zresztą sprawdzę to, bo będę malować tym marsowym czarnym i na pewno to sprawdzę. Także teraz rozkładam farbę moim ulubionym narzędziem, po prostu szpachelką taką i tutaj chyba troszkę mi się za dużo dało tego czarnego, widzę, że jest dość grubo, więcej niż biały, ale to nie szkodzi. Jak rozkładam tak farbę, to też lubię boki zaciągnąć sobie dokładnie czarnym do końca. Niekoniecznie trzeba to robić, ale później też lubię ten efekt, jak farby spływają z podobrazia i ten efekt, który tworzy się po prostu już tak naturalnie spływają i na właśnie tutaj bokach podobrazia to widać, jak sobie ta farba operowała, czyli zostawiam dopiero to później jakby, że tak powiem, przypadkowi, ale jak wykładam farbę, to te boki zamalowuję i albo właśnie tutaj pędzlem sobie pomagam, albo palcem.
Z palcem jest tak, że później trzeba dobrze umyć ręce. Można stosować rękawiczki w pouringu. Wiem, że wiele osób to robi. Jakoś no nie przekonałam się do tego. Może jeszcze nie, może jeszcze się przekonam. Na pewno jest to później łatwiejsze <laughs> w utrzymaniu, ale jakoś tak nie mogę poczuć, jakoś nie umiem pracować w rękawiczkach. Ale może jeszcze się nauczę. Dajcie może znać, czy Wy pracujecie w rękawiczkach. Jestem ciekawa, jak wiele osób używa rękawiczek na różnych filmikach, tutorialach u innych artystów. Widzę, że niektórzy właśnie pracują w rękawiczkach i to jest takie wszystko czyste. <laughs> U mnie jest wszystko takie właśnie dość... No nie ma takiego, nie ma porządku. Tutaj jest po prostu jakiś flow taki, ja zresztą tak lubię. I też ta pracownia, tutaj wszystko się wylewa, coś, no nie jest czysto. Ale to nie szkodzi. Rozkładam czarny i już kończę. I zaraz będę wylewać moje kwiaty. Medium woda, tak jak wspomniałam, przed wylaniem farb sprawdziłam sobie gęstość. Mam krótki filmik na kanale o tym, jak sprawdzam gęstość farb. Chodzi o to, żeby miały podobną gęstość i mają podobną, choć zawsze jest ryzyko używając farb innych marek, różnych od siebie, tak jak ja to dzisiaj robię, bo mogą się inaczej zachowywać razem ze sobą niż znamy. No, trzeba je po prostu wyczuć, trzeba się ich nauczyć, jak wszystkiego. I ja tych tutaj, no tak, no dopiero się uczę, ponieważ właśnie używam tego Newtona, <laughs> Winstona Newtona od niedawna, więc dopiero się uczę, jak się zachowują razem. Najpewniej jest użyć farb tej samej marki oczywiście. Wtedy jakby zmniejszamy ryzyko, że gdzieś tam farby z sobą nie zagrają, bo to się często w pouringu zdarza. Pouring wydaje się takim, wielu osobom wydaje mi się, że <laughs> mi się wydaje, że pouring się wydaje czymś prostym, że to jest po prostu ktoś coś wylał i tak dalej. Natomiast tak jest to prosta technika, jest ta jakby prostota w tym, ale nie zawsze jest to łatwa technika, zwłaszcza jeżeli mamy coś w głowie, co chcemy osiągnąć, nie tylko wylewamy sobie czasem, ja też wylewam, chcę się pobawić, nie wiem, co z tego będzie totalnie, nie do końca przemyślę kolory, po prostu chcę sobie pójść z tym flow i sobie idę z tym flow, można, natomiast często my mamy jakiś zamysł, wiemy jakie kolory, wiemy mniej więcej co chcemy powiedzieć, co chcemy stworzyć. Kurczę, widzę, że w tym czarnym, ponieważ tam była mieszanka jeszcze z poprzedniego malowania troszeczkę, był olej silikonowy, także muszę się tu skorygować, w czarnym mam olej. Widzę to, nie wiem czy Wy to widzicie, bo olej mi się tu uwidacznia, jak właśnie palnikiem operuję, sporo pęcherzyków, bo niedawno mieszałam.
No i niestety jest olej i chyba w białym też, także muszę to skorygować. Medium jest tu też olej, natomiast niezamierzenie, nie trzeba oleju do, nawet bym nie chciała, powiem Wam szczerze, że zapomniałam, że tam był olej. Tak, wymieszałabym sobie może nowe farby po prostu, a tamte zostawiła do jakiejś techniki, gdzie potrzebuję olej, bo olej nie jest mi tu potrzebny, wolałam bez oleju, no ale trudno, jest olej, więc jest i tu, i tu, i to widać. Także tak, <laughs> tak to jest. Czasami jak się za długą ma przerwę <laughs> w malowaniu, można zapomnieć, co człowiek robił, że tam był olej. No ale nic, to aż nam tak nie przeszkadza. Olej wyschnie, po prostu trzeba będzie go wyczyścić z podobrazia. W międzyczasie pensetą usuwam paproszki, zawsze pod ręką mam szmatkę, którą wycieram narzędzia cały czas. Ja używam po prostu, daję drugie życie moim starym ubraniom i różnym tam rzeczom i używam po prostu jako szmatki. I cały czas te szmatki w użyciu są dobrze, więc mamy tu podkład przygotowany. Widzicie, jak jest olej, to tworzą się takie właśnie, nie wiem, czy to będzie widać, on otwiera się i podobrazie nam się pokazuje. Nie wiem, na ile Wy widzicie, że na tym filmiku, w tym kadrze, że ten olej się pokazuje, ale ja tu mam pełno tych olejowych po prostu komórek otwartych na jakimś takim tle, zwłaszcza w tym czarnym, tak jakby był jakiś lekko zaszarzony. Bardzo dziwny efekt i niespodziewany, więc a propos niespodziewanego, dobra. No i teraz będę wylewać moje kwiaty. I teraz chcę tak, aby ten flower flow szedł tutaj po tej granicy. Myślę 2, maks 3 kwiaty duże, a później zobaczę. Przed dmuchaniem, zwłaszcza takich dużych kwiatów, muszę usunąć wszystko, co jest tutaj obok mojej tu pracowni, lub dać po prostu jakieś tektury, coś, bo będzie chlapanie, będzie wszystko pochlapane. Jest to normalne, tak się dzieje. Więc tutaj troszeczkę muszę tekturami sobie zabezpieczyć, gdzie mamy gdzieś, gdzie stoją obrazy, czy nie wiem, czy jeżeli nie chcecie ochlapać ścian, u mnie to akurat nie przeszkadza, mam tu już wszystkie ściany ochlapane akurat mojej pracowni, ale to mówię, że u mnie to tak działa, bo ja lubię później po prostu mocno tym powietrzem pooperować i nie limitować się, po prostu nie myśleć, o, czy ja coś poleję, czy czegoś nie poleję. Więc dobra, czarnego jest sporo, o tym pamiętam. Będę lała tak nawet kwiat jeden tu chcę, żeby wyszedł ze swoich granic. I teraz leję po prostu, wylewam tak jak również w tamtym flower flow na sucho, czyli warstwami, czarny, biały, czarny, biały i zrobimy mu środek czarny.
Tutaj zrobimy może bardziej. Na razie wyleję dwa i zobaczę, co później, bo na pewno troszkę ich dodam. Ten zrobimy jeszcze większy. Chcę, żeby był taki dramatyczny. I zrobimy jeszcze raz. Dużo farb. I mała. I kapka czarnego. I teraz trudno. Albo nie trudno. I teraz technika jest taka, że po prostu rozdmuchuję ten kwiat. Niestety mamy tu olej, albo stety, no na pewno będzie piękny efekt też z olejem. Rozdmuchuję kwiat od środka na 4 strony mniej więcej. Chcę, żeby miał jakby 4 płatki. Czasami ma 3, czasami ma 5. Zależnie od tego, jak które rozdmuchanie pójdzie, od której tu strony zaczniemy. Chcę, żeby ten kwiat wyszedł poza granicę. I cała ściana już jest ochlapana. Tak. Tak. Ponieważ farby jest dużo, kwiat pracuje. I pracuje też, bo jest mokro dookoła. Kiedy mam suche podobrazie i już jakieś tam tło namalowane i na tym jest dopiero kwiat, to on zachowuje swój inny kształt. Rzućcie okiem na te inne obrazy z tej serii Flower Flow i zdecydujcie, które kwiaty chcecie osiągnąć, bo ten kwiat będzie inny, jak widać, on się rozleje, a ten, który by był na tle raz, że też innego koloru, ale te granice, one by pozostały. Zobaczcie, jaki jest ten efekt. Tą różnicę widać. No, znaczy ja przynajmniej widzę. Dobra, tu wszystko białe stało się czarno-białe. Teraz lecimy dalej. Szybko to zrobiłam. Bardzo dużo jest tu farby, może trochę za dużo. Można nie dawać wcale bardzo dużo farby na ten Flower Flow, bo ja widzę, że tu troszkę czarnego już nalałam za dużo. To już na początku widziałam. W związku z tym trzeba tak dmuchać jakby przy powierzchni. To sobie ogarniecie, bo jak już pierwsze dmuchnięcie, to będziecie wiedzieć, okej, dobra, że trzeba albo, bo to pierwsze, jeśli widzieliście, było zbyt delikatne, więc drugim musiałam jakby więcej tej farby zebrać. Cała jestem pochlapana, aż mi przez fartuszek przeszło. Czuję farbę mokrą na nogach i wszędzie tutaj mam piękne tektury pochlapane i wszystko jest pochlapane. I dlatego no, tylko o tym wspominam, bo zależy, jaką macie pracownię, I przelecimy. I dzięki olejowi silikonowemu pewnie mamy tu efekt trochę inny niż bez oleju osiągniecie. Ja może jeszcze raz namaluję taki obraz bez oleju. Mam bardzo ochotę, ostatnio dużo maluję czarno-białych, nowa też kolekcja. Bardzo dużo obejmuje kolorów czarnych, ciemnych. Pięknie to wyszło. One jeszcze będą pracować chwilkę chociaż, bo farby nie są tak rzadkie. Więc to dobrze. Za rzadkie farby tutaj, gdyby były, a za dużo wylane, to by popłynęły tak, żebym później pewnie tego efektu nie była w stanie przewidzieć. A ja nie chcę, ja dzisiaj właśnie chcę trochę jednak przewidzieć. I co, pasuje mi tu jeszcze gdzieś dać na przykład tu czarny kwiat, bo brakuje mi tego. Brakuje tu coś balansu, tego flow tak naprawdę, bo to ma być flow, czyli być takie płynne, a to teraz trochę wygląda jak po linii prostej. Ale też lubię niespodzianki. Spróbuję zrobić już trochę mniejszy ten kwiat, choć troszkę dużo nalałam, ale... I nie trzeba się spieszyć, na spokojnie. Teraz tak, chciałabym, co ja bym tu chciała? Mniejszy kwiat. Okej. I trochę, żeby wyszedł tu tak. Sporo pęcherzy wielkich powietrza, bo pod wpływem dmuchania tak to wychodzi. Piękne te kwiaty są. Uwielbiam czarny z białym. To jest tak może proste, że aż nudne, ale tu jeszcze pasuje zrobić bardzo mały kwiat. Bardzo mały. Ale nie za mały, bo też to wyjdzie taki pypeć, jak będzie za mały. Też troszkę musi mieć tej przestrzeni, tak mówię trochę do siebie. Już po pierwszym rozdmuchaniu zobaczycie, jak farba się zachowuje, jak wszystkie farby się zachowują, bo każdy też wasz flow będzie inny, bo przecież inaczej farby są zmieszane i tak dalej, ale już po pierwszym można nabrać tego właśnie flow, <laughs> malując flow. Tak. Okej, super. I palnikiem gazowym usuwam, tu są dość duże pęcherze powietrza. Nie jestem pewna, czy w tym kadrze, który macie, aż to tak widać, jak są takie pęcherze, jak czasem jak deszcz pada, to są takie bąble. Aż duże to właśnie od tego, nawet już nie te małe, ale właśnie duże. I teraz jeszcze przelatuję tym moim palnikiem gazowym, aby usunąć pęcherzyki powietrza z całego obrazu właściwie, ponieważ farby były zmieszane dość niedawno, ale się zrobił chaos tu i te kwiaty są takie nieoczywiste, mega nieoczywiste.
O, i bardzo dużo wszędzie się pomieszały. Nie widać tego kontrastu między czarnym a białym, bo wszędzie jest to takie zabrudzone. Bardzo mi się to podoba. Tak, i tutaj widzę jeszcze, no sporo tego jest. Troszkę trzeba tą taką postprodukcję tutaj zrobić. Widzę pod światło, wszędzie gdzie są pęcherzyki. I jeszcze troszkę będę ten obraz doglądać. Nie robię już więcej kwiatów, to wystarczy. I teraz zostaje mi doglądanie obrazu. Dopóki nie wyschnie, on będzie trochę sechł, bo <laughs> grubo wylałam tych farb. Jeszcze boki sobie mogę tutaj podprowadzić palcem, jeszcze zebrać tą farbę, która spływa po bokach. No i będę odwiedzać obraz kilka razy. Na początku częściej, później troszkę rzadziej, żeby wybrać paproszki, żeby posprawdzać, co się tam dzieje, czy on płynie. Wydaje mi się, że bardzo nie będzie płynął, ale różnie bywa. Czasem jak płynie, no to się nic nie da zrobić. To raczej taka moja ciekawość, ale myślę, że nie będzie płynął, że farby są wystarczająco gęste, żeby nie płynął. I są to kwiaty zupełnie nieoczywiste, <laughs> ale mi się takie bardzo podobają. I ciągle widzę pełno pęcherzyków. Ciągle tutaj będę koordynować, korygować. Wszędzie mamy olej silikonowy, nieplanowanie i już pokazuję zbliżenie. O. Pokażę pod światło, że widać wszędzie ten olej. Widać takie wgłębienia, mini kratery. To jest właśnie olej. I teraz pokażę, jak to wygląda troszeczkę bliżej. I pod światło ciągle widać troszeczkę tych pęcherzyków, choć już dużo mniej. I tak tutaj jeszcze z boku, albo z tej strony, by ta lampa tak nie przeszkadzała. O, jak się to porozpryskiwało i gdzie są te kwiaty. Dobra, no to jak zwykle tradycyjnie zapraszam, zobaczcie ten obraz już po wyschnięciu. I mamy, to jest 2-3 dni długo sechł. Nic się nie zmieniło, nic tam jakoś nie pracowało specjalnie. Więc obraz tak wysechł, jak był <laughs> wylany. Widać plamy oleju silikonowego, które są do wyczyszczenia.
Chociaż niektóre tutaj to się nie wyczyści, to jest ten czarny i olej, który z nim zapracował, ale w niektórych miejscach widać takie tłuste, to jest do wyczyszczenia. Filmik o tym, jak czyszczę z oleju silikonowego też jest na kanale. I tak wyglądają te kwiaty. Bardzo dynamicznie, super, bardzo mi się podoba. Wszystko takie, no bardzo jest to dynamiczne. Ja właśnie taki flow chciałam tutaj uzyskać, to będzie pasowało do mojej nowej kolekcji. A tutaj chciałam Wam pokazać, jak wyglądają kwiaty, też rozdmuchane, też robione techniką, taką techniką. To jest też taki flower flow, który robiłam, ale właśnie na suchym tle. I widać, jak te kwiaty się bardzo od siebie różnią. Jaki efekt można uzyskać, robiąc te kwiaty na suchym tle, albo takim po prostu podmalować, gdzieś tam wycieniować farbami, zrobić sobie jakieś fajne tło. Tutaj nie ma za bardzo, tu jest na białym, tu było malowane, zawsze maluję najpierw, tylko czasami jest to po prostu biały. I nawet chodzi o to, że tylko sobie pomalujecie i można od razu wylewać i rozdmuchiwać i wtedy to tak wygląda, ja to tak nazywam na suchym tle. To nie znaczy, że obraz musi być suchy, może być namalowane tło właśnie, jakieś wycieniowane i od razu wtedy rozdmuchujecie, albo może być i na suchym. Można i przygotować, poczekać aż wyschnie. Więc tak wyglądają te kwiaty, a po lewej są nasze kwiaty, które zrobiliśmy razem, które są totalnie zrobione na mokrym. Zupełnie inny efekt, bardzo podobny sposób tutaj rozdmuchiwania, a inny efekt. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co myślicie. Jeśli macie pytania albo jakieś uwagi, to chętnie poczytam. Wszystkie komentarze czytam. Dziękuję Wam bardzo i do następnego razu.